Wykorzystując wpływy.
Dziś testuję sok z Biedronki Riviva jabłko mięta.
Tak jak tylko on to potrafi. Myślę, że uda mu się zawrzeć tę umowę. Powiem ci, kto potrzebuje tomahawka, kiedy masz prawdę.
Już wypiłem go trochę. <clears throat> Powiem wam, że ten sok to jest po prostu prawdziwa petarda.
Widać rzeczywistość. Władimir bardzo potężną broń.
No po prostu rewelacja, nie?
To jest przewaga. Grozi wystarczających tomahawków Ukraińcom, które mogą wyrządzić duże szkody w skali Rosji.
Nie wiem, kosztuje chyba 2,79 bodajże. A można go w promocji kupić przy zakupie dwóch nawet po 2,49 mówię.
Sparaliżują ten kraj. Putin ufa lub wierzy w słowa prezydenta Trumpa, że jeśli napisze coś broni, to to zrobi.
Powiem wam, że jest lepszy ten sok od przykładowo Tymbarka jabłko mięta. No to jest po prostu, ten sok to jest prawdziwa petarda, prawdziwy hit w Biedronce.
Twierdzi, że skłoni Putina do podjęcia rozmów.
Jak bierzecie pierwszego łyka, to jakbyście sobie na świeży ten listek mięty wrzucili, no od razu czuć tą miętę taką, ale typową taką naturalną, mówię.
Dlatego w porównaniu z Joe Bidenem to tak, racja. Kiedy przyjedzie spotkać się z prezydentem na Alasce nad browami będą samoloty B-2.
Spróbujcie, naprawdę mówię wam, że no po prostu to jest po prostu prawdziwa petarda ten hit, ten sok jest, nie?
Wiedzą, że prezydent Trump mówi poważnie.
No jest po prostu zajebisty, no. I ja na pewno będę do niego często wracał, bo no po prostu jest no, smaczny i naprawdę, no to jest, uważam, to jest rewelacja.
Co ciekawe, spotkanie Trumpa z Zełenskim skomentował też Donald Tusk, który zaapelował o zwiększenie wsparcia dla Ukrainy.
I to jeszcze ta mięta, tak czuć tą, taki świeży listek mięty, jak pijecie, jakbyście sobie wrzucili, no.
Po wczorajszych rozmowach prezydenta Zełenskiego w Białym Domu z europejskimi przywódcami jedno jest absolutnie jasne.
Czy tam kilka listków mięty, nie?
Solidarność Europy z Ukrainą przeciwko agresji Rosji jest dziś ważniejsza niż kiedykolwiek, napisał Tusk na X.
No po prostu to prawdziwa petarda, Riviva, jabłko mięta, mówię. No cena też jest, kurwa, naprawdę zajebista, mówię, no niska, nie? Jest tańszy o połowę od Tymbarka, bo chyba kosztuje, Tymbark jabłko mięta kosztuje chyba 4 zł, mówię, no.
Tymczasem rosyjski przywódca, jak widać, kolejny raz pokazał swoje zamiary, ponieważ zaledwie kilka godzin po tym, jak Donald Trump podczas spotkania z Włodymirem Zełenskim w Białym Domu wyraził przekonanie, że Władimir Putin chce pokoju, Rosja przeprowadziła zmasowany atak powietrzny na Ukrainę.
No to skalkuluję ceną i nawet smakiem, no. Spróbujcie sobie, porównajcie Tymbarka do Rivivy, no to to jest prawdziwy hit, uważam, nie? Jabłko mięta, no prawdziwa petarda ten sok, no.
Rosja wystrzeliła trzy pociski przeciwlotnicze S-300 i 164 bezzałogowe statki powietrzne typu Shahed, Gerbera i innych.
Następny będę testował jabłko chyba brzoskwinia, a później wiśnia z czymś, nie wiem czy to sama, no.
Atak powietrzny został odparty przez ukraińskie lotnictwo, przeciwlotnicze siły rakietowe, jednostki walki elektronicznej i systemy bezzałogowe.
Następne soki, no ale ten jabłko mięta to jest petarda, nie? Jabłko mięta, polecam każdemu, no.